Medytacja na głęboki, spokojny sen. To jest relaksacja, lekka forma, medytacja. Gdy chcesz szybciej zasnąć, gdy nie możesz spać lub gdy się wybudzasz i trudno jest tobie ponownie zasnąć. Nie skupiaj się na niczym, podążaj za moim głosem. Gdy myśli odwiodą ciebie od odpoczynku, powracaj do mojego głosu. Skup się na sobie i na swoim oddechu. Połóż się w wygodnej pozycji. Upewnij się, że nic ciebie nie uwiera, że jest tobie ciepło i komfortowo. Gdy poczujesz, że tego chcesz, zamknij oczy. Czujesz, jak twoje ciało opiera się o podłoże, jak mięśnie zaczynają się rozluźniać. Nie musisz nic robić. Nie musisz o niczym pamiętać. Nie musisz się starać. To jest twój czas na odpoczynek. Zacznij zwracać uwagę na swój oddech. Nie zmieniaj go. Po prostu na razie go obserwuj. Powietrze wpływa do twojego ciała i spokojnie je opuszcza. Delektuj się nabieranym powietrzem. Poczuj wdzięczność, że oddychasz. To jedyne, co teraz jest ważne. Obserwuj. Skup myśli na oddechu. Jakim szczęściem jest łapać swobodnie głęboki wdech, a po nim wydychać ciepłe powietrze na zewnątrz. Jeżeli są to Twoje początki z tego typu techniką, oddychaj według swoich możliwości, tak jak czujesz. Niech to sprawia Tobie przyjemność, a nie dyskomfort. Nie walcz z oddechem, nie przeciągaj go sztucznie, ani nie przyspieszaj. Pozwól mu płynąć. Popłynie, na pewno się uda. Teraz świadomie pogłęb swój oddech. Weź wdech przez nos, licząc do 4. Zatrzymaj powietrze na chwilę. Powoli wypuść powietrze przez usta, licząc w myślach do 4. Zrób krótką pauzę przed kolejnym wdechem i powtórzmy. Weź wdech przez nos, licząc w myślach do 4. Zatrzymaj powietrze na chwilę Powoli wypuść powietrze przez usta, licząc w myślach do 4. Zrób krótką pauzę przed kolejnym wdechem. Popróbuj kilkukrotnie. Zostawiam Ciebie na moment. Oddychaj i powtarzaj ten rytm parę razy. Skup się wyłącznie na oddechu. Jeżeli zaśniesz, to w porządku i do usłyszenia następnym razem. Zatem jeszcze raz. Głęboki wdech przez nos. Przytrzymaj. Wypuść spokojnie. Doskonale. Z każdym wydechem czujesz, jak twoje ciało staje się coraz bardziej zrelaksowane. Nie musisz się spieszyć. Nie musisz robić nic poza byciem tutaj, w tej chwili. Teraz skup się na swoim ciele. Przenoś uwagę powoli przez kolejne części ciała i pozwól im się rozluźnić. Stopy. Poczuj, jak robią się ciężkie i ciepłe. Czujesz? Jest przyjemnie. Rozluźnij palce. Podbicie. Pięty. Poruszaj palcami. Zrelaksuj stopy. Teraz łydki i kolana. Niech napięcie rozpuści się. Zobacz to. Napięcie rozpuszcza się, odchodzi, jakby spływało do ziemi. Poczuj. Przenieś uwagę na uda. Stają się ciężkie, odprężone, gotowe do odpoczynku. Trudno jest je podnieść. Spróbuj. Poczuj. Świetnie, brawo. Przenieś swoją uwagę na biodra i brzuch. Każdy oddech delikatnie rozluźnia mięśnie brzucha. Nie musisz ich kontrolować.
Brzuch i biodra stają się swobodne, lekkie, jakby kołysały się. A teraz plecy. Kręgosłup osiada wygodnie na materacu, na podłożu. Napięcie topnieje. Jest zrelaksowany. Czujesz ulgę. Wspaniale. Twoje ramiona i ręce stają się ciężkie, ale spokojne. Palce rąk delikatnie się rozluźniają. Porusz nimi. Rozluźnij ręce, przedramiona, ramiona. Przejdźmy do szyi i twarzy. Poruszaj szyją, jeśli masz ochotę. Rozluźnij ją. Rozluźnij szczękę. Pozwól opadać powiekom, wygładź czoło. Całe ciało jest teraz w stanie głębokiego odprężenia. Być może twój umysł jest nadal aktywny. Może pojawiają się myśli o minionym dniu, o jutrze, o różnych sprawach. Nie zatrzymuj ich. Nie oceniaj. Wyobraź sobie, że twoje myśli są jak dmuchawce na wietrze. Widzisz je? Takie piękne. Kołyszą się. Aż jedna po drugiej odlatują. Nie trzymasz ich. Nie analizujesz. Po prostu pozwalasz odlecieć gdzieś tam daleko. Teraz skup się ponownie na tym, co trwa niezmiennie, na twoim oddechu. Wdech, głęboki, radosny i wydech z ulgą, przyjemnością. Jeszcze raz wdech i wydech. Świetnie. I ponownie. Wdech i wydech. Spokój i odprężenie. Wyobraź sobie miejsce, które przynosi Ci poczucie spokoju. Może to być plaża, las, łąka pełna pachnących kwiatów, ciepły pokój z przygaszonym światłem. Spróbuj zobaczyć każdy szczegół tego wyobrażonego miejsca. Jeżeli jesteś na plaży, poczuj ciepły piasek pod stopami. Usłysz delikatny szum fal i poczuj zapach morskiej bryzy.
Jeśli jesteś w lesie, usłysz śpiew ptaków. Poczuj zapach drzew, żywicy, mchu i poczuj chłodny powiew wiatru na skórze. Jeśli to przytulny pokój, poczuj ciepło koca, kołdry, miękkość poduszek, blask świec lub ognia w kominku. Delektuj się tym widokiem. Jesteś tutaj całkowicie bezpieczny. To miejsce jest stworzone tylko dla ciebie. Zostawiam ciebie na chwilę, a ty maluj w myślach wyobrażone miejsce. Za chwilę mój głos powróci. Jestem. Świetnie. Podążaj dalej za moim głosem. Pamiętaj, każdy wdech napełnia cię spokojem, każdy wydech zabiera napięcie i troski. Teraz, w tym stanie głębokiego relaksu, powtarzaj w myślach lub cicho szeptem. Dookoła jest bezpiecznie i spokojnie. Każdy oddech prowadzi mnie głębiej w sen. Zostawiam za sobą miniony dzień. Wszystko jest dokładnie tak, jak powinno być. Moje ciało regeneruje się, moja energia wraca do harmonii. Mój sen jest głęboki, spokojny i kojący.
Pozwalam sobie na odpoczynek. Nie musisz się starać, by zasnąć. Sen sam do ciebie przychodzi. Teraz twoje ciało i umysł są gotowe na sen. Nie ma nic więcej do zrobienia. Cisza, spokój, ukojenie. Z każdym kolejnym oddechem odpływasz coraz głębiej. Twoje ciało jest ciężkie, ale lekkie zarazem. Twoje myśli odpoczywają. Sen nadchodzi jak ciepła, aksamitna fala. Unosi cię w przestrzeń całkowitego ukojenia. Jest cudnie, błogo. Dobranoc.